Wakacyjne zakazy ruchu dla pojazdów powyżej 12 ton dopuszczalnej masy całkowitej, lato 2025 rok. Lato to nie tylko czas urlopów i wzmożonego ruchu turystycznego, ale również okres, w którym obowiązują ograniczenia w ruchu pojazdów ciężarowych. Jeśli jesteś kierowcą zawodowym lub prowadzisz firmę transportową, musisz pamiętać o nadchodzących wakacyjnych zakazach ruchu, które będą obowiązywać na terytorium Polski w lipcu i sierpniu 2025 roku. Kiedy obowiązują wakacyjne zakazy ruchu? Zgodnie z rozporządzeniem ministra infrastruktury, w okresie od 27 czerwca do 31 sierpnia 2025 roku. Wprowadzono czasowe ograniczenia w ruchu dla pojazdów ciężarowych o dopuszczalnej masie całkowitej powyżej 12 ton. Obejrzyj nasz film informacyjny do końca. Zakazy obowiązują cyklicznie, w każdy weekend. Piątek od 18 do 22. Sobota od 8 do 14. Niedziela od 8 do 22. Zakazy te mają na celu zmniejszenie natężenia ruchu ciężkiego w dniach największego obciążenia ruchem turystycznym oraz poprawę bezpieczeństwa. Kogo dotyczą zakazy? Zakazy obowiązują przede wszystkim ciągniki siodłowe z naczepami, samochody ciężarowe oraz zestawy powyżej 12 ton DMC, które wykonują transport krajowy lub międzynarodowy przez terytorium Polski. Kto jest zwolniony z zakazu? Ustawodawca przewidział szereg wyjątków. Transport żywności łatwo psującej się. Transport leków, środków medycznych, paliw. Przewoz żywych zwierząt, pasz, zbóż. Pojazdy powracające z zagranicy. Służby ratunkowe, techniczne, wojsko i inne służby państwowe. Transporty humanitarne. Jakie są kary za złamanie zakazu? Mandat od 200 do 500 zł dla kierowcy oraz kara administracyjna do 2000 zł dla przewoźnika. Możliwe jest również zatrzymanie pojazdu do czasu zakończenia zakazu. Jak zaplanować trasę? Korzystaj z map Google i systemów TMS, alertów GPS o zakazach, kalendarzy zakazów dostępnych na stronie GIT lub ADR-TACHO VIA w rozdziale Transport. Podsumowanie. Okres 27 czerwca, 31 sierpnia 2025 roku. Obowiązuje cała Polska. Dla kogo? Pojazdy powyżej 12 ton. Zakazy. Piątek od 18 do 22, sobota od 8 do 14, niedziela od 8 do 22. Wyjątki: żywność, leki, służby, powroty z zagranicy. Kary do 2000 zł. Bądź na bieżąco. Subskrybuj ADR-TACHO VIA.